Tam takiej sytuacji. Dziękuję, Karolku. Taki był plan dzisiaj, że ten mecz miałem zagrać ja. Jak widać, gramy z Damianem na zmianę, w miarę na zmianę i powoli się szykuje poważne granie.
A plan był też taki, Wital sobie przed meczem ustawił, dobra, jak będzie drugi set i dokładnie 13-8, to tak zrobię.
Pytajcie Witala. <laughs>
Ale wiedzieliście, że taka zmiana nastąpi, czy to też zaskoczenie?
Wiedzieliśmy, że mają nastąpić zmiany w tym meczu, jeśli będziemy się wywiązywać z naszych zadań. Także widocznie graliśmy satysfakcjonująco dla trenera i dlatego nastąpiły te zmiany.
A jakbyś podsumował tą fazę grupową w waszym wykonaniu? Jest komplet zwycięstw i wycieczka do Lublany w półfinale. Wszystko.
Nie spodziewaliśmy się raczej i wy chyba też niczego innego po fazie grupowej. Raczej liczyliśmy na to, że wyjdziemy z pierwszego miejsca. Na pewno chcieliśmy potraktować to w jakiś sposób treningowo. Nie graliśmy żadnych sparingów przed Mistrzostwami Europy, także cieszymy się, że zagraliśmy te kilka spotkań i mamy nadzieję, że to w jakimś stopniu poprawi naszą grę w kolejnych fazach turnieju.
Jest jakaś różnica, czy to Słowacja, czy Hiszpania?
Właśnie wiem, że Hiszpania prowadziła 2-1 i nie wiem, wygrali, z Hiszpanią gramy. Nie wiem, jak grają i jedni, i drudzy, także no gramy z czwartym miejscem, myślę, że będziemy faworytem. Musimy na pewno zagrać dobrze, bo w siatkówce różne rzeczy się działy i faworyci odpadali.
Nie kusiła trochę ta Antwerpia przed meczem z Ukrainą, bo była taka opcja, żeby tam grać. To korzystniejsze dla was, bo mniej podróżowania.
Wiedzieliśmy, że była taka opcja, stwierdziliśmy, że skupiamy się tylko na naszej grze, że czasami kombinowanie obraca się przeciwko tym, którzy to robią, także jak widać zagraliśmy tak, żeby wygrać dzisiaj.
Tym bardziej, że otoczenie takie, że trochę nie wypadało przegrać, prawda?
Zdecydowanie byłoby bardzo nieprzyjemnie dla kibiców, którzy byli tutaj w hali i w Polsce, wierzą w nas, podkładać się i przegrywać mecze. Myślę, że lepiej jest zagrać tak, jak zagraliśmy i mam nadzieję, że to przyniesie dobry efekt.
Na tle tych pozostałych rywali się Ukraina jakoś wyróżniła?
Myśleliśmy, że będą najmocniejsi praktycznie w tej grupie. Patrząc na ich grę, myśleliśmy, że będą mocniejsi nawet od Holandii. Może jakby zagrali pierwszą szóstką całe spotkanie i weszli dobrze w ten mecz, może by byli groźni. Dziękuję.